Cześć, siemanko, z tej strony ja, Ksawier. Wczoraj, jak pamiętacie, że wczoraj ostatnio graliśmy na tym serwerze na Szpakowie, który pobrałem ostatnio i wczoraj ten kombajn, co tam postawiliśmy przy polu. I dzisiaj chciałem te żniwa zrobić, żeby nie było tak, że, bo wczoraj wam obiecałem, że dzisiaj te żniwa dokończymy i chciałbym je dzisiaj dokończyć, żeby nie było tak, że obiecałem, a tego nie zrobiłem i co innego dokończę. I dzisiaj będę musiał tam dokończyć z tyłu tej gospy, bo już coś pomyślałem. Tam parę budynków pomyślałem fajnych, bo nie wiem jeszcze jakie. Ale już wiem, pewnie chyba, tak dokładnie wiem chyba, jak ich użyję. Ale nie jestem tak do końca pewny jak. Dlatego dzisiaj się okaże. I chciałabym jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili subka z dzwoneczkiem oraz lajka i pisali komentarze. Bo to dla mnie bardzo, bardzo bym się cieszył, jakbyście zostawili subika. Będę się z was bardzo cieszył. I ten jest nowa opcja. Ten, kto mnie zasubskrybuje, ja go też zasubskrybuję. To piszcie komentarze, że mnie subskrybujecie, to ja was też zasubskrybuję. Dobra, już teraz do najważniejszego idziemy, że trzeba będzie te żniwa dalej, że trzeba będzie zrobić i później jak skosimy pole, to będziemy budyneczki robić. Nie wiem, ile dzisiaj będzie tego zboża, ale mało będzie, mówię wam. Ale się okaże. Wczoraj tylko kombajn kupiliśmy, a dzisiaj będziemy musieli tam gospę ogarnąć, bo na żadnej gospie nie ma ani jednego sprzętu. I chciałbym jeszcze, i na razie dzisiaj i na razie tego klasa kupiliśmy, bo nie mamy bizona takiego, kiedy może gram, ale to zobaczycie kiedy. A druga rzecz, którą bym chciał powiedzieć, to jest taka, że będę musiał dobudować inną gospę też, jeszcze zrobimy. Ale to musicie tylko pisać w komentarze, bo tak to ja nie będę wiedzieć, czy chcecie, czy nie. Ale jak wam obiecałem, to dzisiaj robimy te żniwa. Czekajcie, ogarniemy sobie jakieś te, bo ja te adaptywy. Ja tutaj te adaptywy sprawdzę. O Jezu.
Jakiś cień. Dobra, nieważne. Dobra, mało. Dajmy. Dobra, jedziemy z tym koksem. Tutaj jeszcze jakieś takie te jakieś cienie, będę chciał tutaj jakieś krzaczki dobudować na tej gospie, żeby tak nie było ponuro. Będę chciał na podwórku tutaj po środku dobudować i tutaj coś jeszcze popostawiamy, jakieś silosy takie te. Żeby było ładniej. Ale to będzie w późniejszej części filmu, bo dzisiaj będę dużo robić. Jeszcze nie wiem dokładnie ile, ale będę trochę się narobię. Jak zwykle. Że pan od kiedy można narzędy robić? Widzowie, piszcie komentarze, czy można robić rzepak na rzędy. Bo ja trochę tego nie rozumiem, czemu ja robię rzepak na rzędy. Jakiś nie za duży. No, a tego klasa. Tego. To ja zapędy mam. Tak. Paki John Deere ja mam, jest. To jest. No, to oczywiście skąd ja mam tyle modów mam, ale to więcej na budynki. Czekaj, w czasie jak on kosi, to ja sobie tutaj farmę zrobię. Ten teren wykształcę takie te, nie? Żeby to było ładne. Później to te białe to poprawię wam, ale pierw to muszę tu zrobić. Takie podciemnione trochę, bo to jest takie ponure, to nie? I chciałem tak jeszcze raz zrobić, żeby to było ładniej. Rośliny. To będzie jakaś wyższa trawa będzie. Do koszenia gdzieś. O, więdzie taką wyższą trawkę damy. Tutaj damy wyższą trawę. W krzaku. No i tutaj trochę dodamy, tutaj. Oj. To też było ładnie jakoś, no. Co ja mam jeszcze powiedzieć? Tutaj takie krzaczki damy, no. To było ładne po prostu. Tutaj jakieś takie krzaczki, jakieś tam takie, żeby to było zarośnięte. O, ten rower fajny. To jest zarośnięty rower. Jakieś krzaki, o, w domu. Rozumiecie? Nie było tak ponuro. Aha, ono okrążenie robi, jest.
Chciałabym dzisiaj dokończyć. Chciałabym dzisiaj dokończyć tutaj robienie. Kurde, jak to było? No tego tutaj, przed domem coś porobić ładnego. Ja nie wiecie, o co chodzi. Tego jakieś drzewo postawić. Fajnie. Duże, strasznie. Tak? Takie duże drzewo. Jezu. Małe. Małe. Ja to postawię. Kiedy można drzewo wyryć? Kurde, niedopracowanie potem. No, pięknie. No już czuję, że takie duże tempo. No ładne. Nawet ja tutaj nie mam drzewo. Takie jakieś krzaki na postawię. Dawno to widziałem. To będzie taka opuszczona gospa. Nie wiem. Jak wydam sobie, to sobie róbcie co chcecie najwyżej. Kiedyś w przyszłości jak wydam. Uff, nie fabryki. Ja zastanawiam się nad jakimiś polskimi zagrodami. Nad takim myślałem, ale to za duże właśnie. Fajnie by wyglądało tutaj, ale to ten minus. To, no nawet jaki się mieści, ale nie. Panie, ej to, ej, czekaj. Nie, ty on to. Ej, to. Widzowie, czekajcie, tu. Czekaj. Wejdę na kolejny. Wejdę na ten. Teraz tutaj jakąś większą gospodarkę zbudujemy.
Super Speeda, każdy sobie może grać. Super Strange'a, kamerę też może grać. A, czekaj. No to chyba wiem gdzie już. To już dokładniej wiem. Ja myślałam... No nie, bo tu jest gospa. A, dobra. Ty, widzowie, a jak tutaj zbudować? Ty, wyrównać ten teren. Nie, tak. Wyrównamy ten teren. A nie wiem. Ja głupi jest. Zamiast kupić te tereny, to ja chciałem żyć też. Ja tam jeszcze katarelki mam, to są też tak średnio. Nie zwracajcie na to uwagi. O, pa, idealnie. Albo nie. Tak, a dopiero zrobimy tak. Tak. Dobra. Tak zrobimy, a teraz tak. Teraz tak na równo tutaj odpalimy. Tak jest. Bałagan taki lekki, ale dobrze, tak strasznie. Jak myślałem, z tymi krowami, ten budynek taki. Co to jest? Ej, to chyba to, co chciałem postawić. Tak, to to. Chciałem tak. Dobra, to tak postawimy. Ładzimy.
Nie, powinno być kurde dobrze. Tak wszystko kurde dokładnie muszę. Dobra, czekaj, tak pójdziemy do budowy. Lepiej. Teraz tą trawę teraz dodać. Właśnie. Nie. Jedno postawione. Najważniejsze. Reszta to już nie ważne. Kto umie ładne farmy budować, to niech mi się zada. Może go przyjmę i nie pozwolę mu dołączyć na głos. No przecież przed chwilą widziałem, a to... Nie ma to. Mam problem. To nie. No. Ale jakieś to narobię na mecz. Ej, powiedzcie was, czy nie nudzi wam takie budowanie, czy jakieś przyspieszenie robić, bo można jakby przyspieszać na YouTube, bo pozwolenie takie. Jakby was nudziło takie, to razy dwa sobie weźcie. No a ja coś muszę tutaj oborę robić dużo. Jak to raz kiedyś wymyśliłem. A no właśnie. To się nie nadaje. Coś dużego, ale nie za dużego i nie za małego. Takie średnie. Ej, to by mogło pasować. Z tyłu jest, no jest. Ja tak stawiać.
Promienna stodoła, nie, fajne, fajnie wygląda. I mi akurat to pasuje. Jak tutaj nic ciekawego jest. No duży. To nie za duże to było. To jest fakt. Trochę dalej damy, czekaj, tak, tutaj kształtowanie. Tu wyrównać. To tutaj to już dobrze. Ludzie, jakbyście coś potrzebowali, piszcie, jakbyście mieli farminga i serwery, to mówcie, jakbyście chcieli, żebym wam ładnie wyrównał, to mówcie. Serio. Ale to nie w to wchodzi, już mało ważne to było. Jak chcecie ode mnie pomóc, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie dołączę i wam pomogę. Z chęcią wam pomogę, bo ja lubię. Ja was lubię, uwielbiam po prostu. Mówię takie kozackie komentarze do tyle subskrypcji w tak krótkim czasie, widzowie. 100 subskrypcji dobiliśmy i bardzo wam za to dziękuję. Teraz najlepiej fajnie, jakbyśmy dobili te 200. To by było super. Po prostu wow by było. Czekaj. Bo tu już jest nierówno. Zawsze coś psuję. Trochę podwyższyć. To jakie to kurde wiatr? Nie.
Ej, może to być... Czekaj, ja to idę sprawdzić, bo nie wiem, czy mi to będzie pasować tutaj. Nie no, bez kitu, będzie idealnie. Wjechać wjadę. Nie no, super, po prostu umiem to, nie? Ten, kto przyzna, że umiem budować, to pisze komentarz. Pisze komentarz, umiesz budować. Albo jakoś całymi zdaniami, jak chcecie. Jak chcecie piszcie, czy umiem budować. Bo dla mnie akurat umiem budować. Teraz fajna rzecz, dwie gospy obok siebie zauważyłem. Teraz trzeba będzie taką tutaj dróżkę jakby najlepiej zrobić. No tutaj taką dróżkę zbudujemy. Będziecie mieli taką dróżkę. Może nierówną tutaj. Staram się. I najważniejsza rzecz to będzie ten dom. I muszę dopasować sobie ten domek. Jak będzie fajne chyba, nie wiem. Wy musicie oceniać, bo ja tutaj tylko domki daję. Wejściu. To tak będzie musiał. Ale ja myślałam nad takim fajnym domem, nie? Nie wiem, czy nie ten przykład. Z każdej strony. No nie. Ale na dole w sumie jeszcze mam. O panie, ten to jaki jest. Nie, ten to za wielki. Też. Jest. Nawet polu. Ale też taki za duży trochę. Na taki. Ale dla mnie jest to.
Ten może być nawet. Chyba niech ten będzie. To jest. Mamy teraz. Ojej, nie, nie pytajcie. Nie zwracajcie na to uwagi. Ja mam bramę? Mam bramę w końcu. A gdzieś tyle. Żeby nie było. Tak. O, dotąd wam dobuduję. A tyle jeszcze. Ej, powiedzcie. Nie, to jest płot. No nie chcę się tutaj wtedy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ja też nie. Fajnie, że mogę po tego dawać. Jak kozak. Jakieś tu beczki stare postawiamy. No to jakieś takie krzaczki. Jeszcze tutaj dam, żeby to było ładnie. Tam najwyżej z tej strony. Czekaj, bo z tej. Ty, pa, bo tutaj jest. Tu, tu. Tutaj sobie dobudujecie. Tam. Dobra. Pierwsze, co chciałem tu postawić, to taką tą.
Widzę, że są kolizje. Ale to mało was. Ręka już boli od tego budowania. Ale serio teraz. Nie ręka już buduję. Jak będzie fajne, to piszcie po prostu. Bo ja się dla was bardzo staram, żeby była jak najpiękniejsza. Wy musicie to docenić. Jak chcecie. Ja to dla was wszystko robię. Byście chcieli. Czekaj. Takie drzewka sobie. Ale tak. Nie wiem, komu się będzie podobać taka gospa. Ale się starałem. To jest wiecie. O, tu wam otworzę. Macie otwarte. A teraz zobaczymy, jak ten pracownik tam zrobił. Nie wiem, co on tam porobił, ale zobaczymy. Nie wiem, ale chyba skończył po prostu, widzę. Ale zobaczymy, bo zawsze nikt nie wiadomo. Dobra, idę sprawdzić. O, skoczył. Nawet? Ten rzepak nadal nie rozumie, czemu on narzędy zrobił, ale będziemy się dowiadywać. A ja wam położę tu gdzieś kombajn i będziemy tu. I zmieści się. Dobra. Zrobię tak, że wam gdzieś tu kombajn, że gdzieś sobie tu kombajn postawię sobie. O, tutaj postawimy kombajn. Zapiszemy. Nie. No. Dobra. No i co wam chciałam powiedzieć? Będziemy kończyć powoli. Dobra. Do następnego.